Szanowni Państwo, samolot wylądował z Warszawy. Za chwilę poznamy 4-milionowego pasażera Portu Lotniczego Lublin. Wejdzie do nas z hali przylotów.
Brawo! No, to nie pan.
Nie!
Brawo!
Brawo, brawo. Witamy serdecznie. Ja znam tę panią. Pani jest ze Świdnika. Bardzo nam miło. Witam serdecznie. Zapraszam tutaj. Zapraszam. Dzień dobry. Jest z nami pasażerka 4-milionowa Portu Lotniczego Lublin. Witam prezes Portu Lotniczego Krzysztof Matuszczyk z wiceprezesem Marcinem Kowalewskim.
A więc miejscowa całkowicie. Gratulujemy Pani.
Za chwilę pozostałe gratulacje dla szanownej pani. Jest z nami przedstawiciel województwa lubelskiego Marcin Szewczak. Jest z nami wiceprezydent Lublina Tomasz Fulara i przedstawiciel Portu Linii Lotniczych LOT Wojciech Worona. Dobrze się leciało lotem?
Bardzo dobrze. Zawsze tak samo dobrze.
Panie prezesie, słowo.
Szanowna Pani, Szanowni Państwo, piękny dzień, piękny sukces, 4-milionowy pasażer. Bym powiedział, jest to sukces szczególny, nie tylko chodzi o czwarty milion, ale po pierwsze naszym przewoźnikiem, akurat tak się trafiło, że trafiło to na Polskie Linie Lotnicze. Do tego trafiło nam się, że jest to osoba, która tu z naszego miasta, ze Świdnika, gdzie nasze lotnisko jest, pochodzi. Także wydaje mi się, że możemy powiedzieć o sukcesie, który jest wyjątkowy w naszej 13-letniej historii. Z drugiej strony łatwo możecie Państwo zauważyć, że ten czwarty milion w porównaniu do trzeciego był bardzo szybko osiągnięty, co jednoznacznie wskazuje na to, że lotnisko dynamicznie się rozwija. A połączenie z Warszawą, bo akurat pani przyleciała z Warszawy, okazuje się połączeniem, które jest naprawdę potrzebne i daje możliwości dla lotniska Lublin, że pasażerowie latający z tego lotniska mają możliwość szybkiego, sprawnego i bezproblemowego ruszenia w dalszy świat. Dziękuję bardzo.
Ja myślę, że pani już zostanie ambasadorem województwa lubelskiego i tego portu lotniczego. Myślę, że pan prezes już skorzystają, że skoro już tak blisko tutaj pani jest stąd, więc to jest znakomita okazja. Bardzo się cieszymy, że województwo lubelskie pięknie rozwija się tutaj przy okazji portu lotniczego i mamy nadzieję, że jeszcze szybciej będziemy kolejnych milionowych pasażerów witać na tym lotnisku i myślę, że z panią będziemy współpracowali.
Dziękuję serdecznie. Liczę na naszą współpracę.
O, czyli ustalone.
Dziękuję, panie marszałku.
Super.
Jest z nami też zastępca prezydenta Lublina Tomasz Fulara. Zapraszam.
Szanowni Państwo, mamy takiego ambasadora teraz tutaj Lublina. To jest bardzo miłe i bardzo Pani dziękujemy, że Pani korzysta z lotniska. Gratulujemy. No mamy nadzieję, że to nie koniec i może jeszcze przy następnym milionie się spotkamy. Gratulujemy i dziękujemy za korzystanie z lotniska.
Chciałem Pani serdecznie podziękować za zaufanie, którym nas Pani obdarzyła i chciałem wszystkim pasażerom, którzy do tej podziękować, którzy skorzystali do tej pory z usług LOT-u. No i mam nadzieję, że do zobaczenia wkrótce.
Dziękuję.
A czy pani chce coś powiedzieć może do nas?
Ja mogę tylko powiedzieć, że to nie był mój dzisiejszy pierwszy lot lotem, bo wracam lotem z Luksemburga, także to był drugi lot lotem dzisiejszy. Tak samo udany. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, bardzo nam miło. I teraz przejdziemy do kolejnej części, bo to nie jest wystrój, sceneria dzisiejszego dnia, tylko to są upominki od naszych gospodarzy dla naszego gościa. Panie prezesie, panie dyrektorze,
Jeśli możemy, na kolejne dalsze podróże nowa walizeczka.
panie marszałku.
Sprawdziliśmy i u innych czasami konfliktowych może przewoźników mieści się i doskonale się nadaje, a przy najbliższym locie proponujemy odwiedzić nasz Business Lounge. Proszę bardzo.
My również ze strony LOT-u drobny upominek, może bardziej nieformalne, bardziej nieformalne podróże tym razem, ale dziękujemy i życzymy udanej podróży w przyszłości.
Jak się czuje 4-milionowa pasażerka lotniska w Świdniku?
No jestem bardzo, bardzo mile zaskoczona. Pierwszy raz coś takiego zdarzyło mi się w życiu. Często korzystam z usług LOT-u. Tak jak mówiłam dzisiaj, już drugi raz leciałam lotem dzisiejszego dnia, bo to był lot z Luksemburga, później z Warszawy do Lublina. I zawsze jednakowo dobrze lata mi się lotem, ponieważ jest super obsługa i człowiek czuje się tak odpowiednio zaopiekowany w tych liniach lotniczych.
Czy pani jest ze Świdnika, z tego co wiemy?
Ja jestem tak, ze Świdnika.
Czyli co, teraz piechotką do domu, czy taksówka?
Nie przyjedzie po mnie mąż, mam nadzieję. <laughs> Także mam nadzieję, że przyjedzie po mnie mąż. On jeszcze nic nie wie, też pewnie będzie zaskoczony, tak jak ja.
No musi, bo tyle prezentów to...
No raczej nie wezmę ich sama, czuję się wyjątkowo obdarowana.
Jest z nami pan prezes?
Krzysztof Matuszczyk, prezes zarządu, kłaniam się.
4 miliony od początku funkcjonowania naszego lotniska. To jest dużo czy mało?
Uważam, że dużo. Biorąc pod uwagę jeszcze okres pandemii, który mieliśmy w międzyczasie, to jest to wynik, uważam, godny jak na wielkość naszego lotniska, jak na możliwości samego regionu. Mam tu na myśli ilość mieszkańców, jaką mamy. Wiadomo, że Są sytuacje, w których można by osiągnąć jeszcze lepszy wynik, ale naprawdę było sporo zakłóceń, szczególnie pandemia, która bardzo mocno nas tutaj podcięła nam na początku nogi. No w tej chwili mamy rok, w którym planujemy dojść do około pół miliona obsłużonych pasażerów rocznie. Zobaczymy, czy nam się to uda, ale będzie to już ewidentnie świadczyło, że jest to taki, powiedzmy sobie, 16-18% wzrost rok do roku, czyli mówiąc krótko, porównując wyniki takie są w tej chwili w Polsce, to ta dynamika odpowiada w ogóle dynamice wzrostu ruchu pasażerskiego w Polsce.
Panie marszałku, lotnisko jest niezwykle ważne dla województwa, bo to nie tylko pieniądze, liczenie strat czy rachunków, ale to jest miejsce, które jakby mobilizuje społeczność do działania, do biznes, do działania, ekonomię do działania i w ogóle to jest taka jakby inicjator gospodarczy.
Żaden region dzisiaj we współczesnym świecie nie może rozwijać się bez lotniska, dlatego to lotnisko u nas ma ogromny potencjał, potencjał, który musimy wykorzystywać, żeby jak najwięcej osób chciało do tego lubelskiego przylecieć. Mamy ogromną bazę akademicką, mamy wspaniałe rozwiązania, jeżeli chodzi o nasze uniwersytety, mamy biznes i chcemy po prostu z jednej strony, aby sprzedawać nasze produkty na cały świat, czyli muszą stąd też wylecieć, ale żeby też tutaj również ludzie chcieli przylecieć po to, żeby założyć biznes, rozwijać, no a przede wszystkim też, żeby odpoczywać w tym pięknym województwie lubelskim, niezależnie od naszego położenia geograficznego, które jak wszyscy wiemy w dzisiejszych czasach jest trudne. Mamy nadzieję, że to jednak jest nasz ogromny atut, który wykorzystamy już w przyszłości.
Lotnisko to także cargo, które się rozwija i które ma coraz to nowe wyzwania.
Tak, i mamy chyba dobry wzór, jeżeli chodzi o sąsiednie lotnisko w województwie podkarpackim i myślę, że do tego będziemy dążyli, żeby tak naprawdę stać się tym takim hubem, który będzie mógł współpracować nie tylko w tej części Europy, ale w znacznej części świata. I jeżeli wkrótce zostaną podejmowane te działania na rozwój różnych sieci połączeń, również tych połączeń handlowych na całym świecie i województwo lubelskie i Polska, cały obszar Trójmorza to jest dzisiaj potencjał, który jeszcze nie jest wykorzystany. I patrząc na współdziałanie przede wszystkim ze Stanami Zjednoczonymi, wydaje nam się, że ten kierunek i ten obszar jest bardzo atrakcyjny i to jest taki nasz atut, który chcemy sprzedawać.